Polityka szturmuje rynek kryptowalut. Tak można było stwierdzić w dniu pojawienia się tego tokena. Witam wszystkich. W tym materiale przyjrzymy się kontrowersyjnej kryptowalucie Trump Coin. Wiem, że wielu z Was posiada te tokeny. Niektórzy być może zastanawiają się nad zakupem inwestycyjnym, a część z Was zapewne szuka tutaj po prostu jakiejś okazji handlowej. Dlatego przeanalizujemy sobie wykres, a ja postaram się rzucić swoje spojrzenie, troszkę więcej światła na ten walor. Z tej strony Krzysiek, Gambit Tradera. Zapraszam Was do naszej grupy na Discordzie, gdzie znajdziecie dużo więcej informacji, analiz, materiałów nie tylko z rynku kryptowalut. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Trump Coin został wypuszczony w styczniu tego roku, tuż przed inauguracją prezydenta Stanów Zjednoczonych na sieci Solana, a jakżeby inaczej. W końcu ulubiona sieć memcoiniarzy. Jak widać, w pierwszych dniach hype był tutaj niesamowity, co tak naprawdę wcale mnie nie dziwi. No przecież prezydent Trump miał być tutaj wielkim wspierającym cały rynek, dlatego sporo osób chciało kupić tego coina. Ciekawie było obserwować to zjawisko, natomiast mniej ciekawy jest fakt, jak wielu ludzi swoimi zakupami gdzieś w okolicy właśnie styczniowych szczytów. Zanim przejdziemy do wykresu, zobaczmy sobie na platformę DropsTab. Mamy tutaj całą masę ciekawych informacji na temat tego tokena i to, co rzuca się w oczy, to olbrzymia podaż. Docelowo mamy tutaj mieć miliard coinów w obiegu, natomiast na chwilę obecną jest to dwieście milionów, czyli dwadzieścia procent. Dopiero dwadzieścia procent coinów jest w obiegu, osiemdziesiąt procent do uwolnienia. No i to jest dosyć spora podaż. Tutaj raczej bym się zastanowił, czy warto się interesować coinem, czy rynek będzie w stanie pochłonąć tą podaż. Jak widzimy, publiczna dystrybucja sto procent jest już tutaj, mm, sto procent jest już tutaj e, rozdystrybuowane. Natomiast następne unlocki w najbliższym czasie, akurat jutro mamy taki unlock, jak widzimy Creators and C A C Digital, czyli po prostu unlock dla e, twórców.
No i te tokeny niestety, ale mogą być nam zrzucane na głowę. Widać to też po wykresie, jak mocno on tutaj został zdumpowany. No i trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy faktycznie rynek jest w stanie pochłonąć całą tą podaż. Te tokeny mają być uwalniane na przestrzeni trzech lat bodajże. No i czy ta e, podaż, jeżeli zostanie pochłonięta, no to faktycznie mogłaby nam wywindować tą cenę do góry. Natomiast tak, na wykresie widzimy, że trwa tutaj generalnie bardzo ładny trend spadkowy, który wygląda właśnie w ten sposób. Kluczowe dla złamania tego trendu spadkowego, żeby mówić o jakichkolwiek wzrostach, będzie pokonanie tego wierzchołka. Także tutaj alarm na ten wierzchołek. To powinna być nasza strefa podażowa i jak widzimy, mamy już reakcję z tej strefy. Jedna, druga, trzecia reakcja. Docelowo zgodnie z tym trendem za plecami ona powinna nam dać nowy dołek. No jesteśmy już niedaleko tego nowego dołka. To jest akurat wykres spotowy na giełdzie Bybit. Te wykresy oczywiście mogą się nieco różnić, jeżeli będziecie patrzeć sobie na giełdy M E X C, Binance, czy po prostu na giełdy, na których handlujecie, no to oczywiście te szczyty kluczowe, te, te wierzchołki, dołki mogą się tutaj różnić, ale to musicie sobie przenieść na swój własny wykres. Natomiast tutaj to wygląda w ten sposób. Więc żeby mówić o jakichkolwiek wzrostach, no to niestety, ale musieli całą tą strefę przejechać, wybić wszystkie te wierzchołki, w szczególności ten, no nie. Dopiero po takim złamaniu, po przejechaniu tej strefy podażowej, można by było liczyć, że ten wykres nam się tutaj troszkę bardziej podniesie, że ta cena troszkę bardziej poszybuje w górę. No i gdzie ona mogłaby nam zawędrować? To jest dopiero pierwsze złamanie, bo tak naprawdę tutaj w tym trendzie mamy też większe korekty, ale to musimy sobie troszkę przewinąć ten wykres. Z tego co widzę, to taka największa korekta jest w tym miejscu, więc to sobie musimy odmierzyć i przenieść do najniższego dołka. Tu będzie strefa jeden do jeden, która też w dłuższej perspektywie będzie tą cenę nam spychała w dół. Jeżeli tutaj kiedykolwiek dotrzemy, to to będzie nasza strefa podażowa, e, wynikająca właśnie z powtórzenia tej największej korekty w ruchu spadkowym. Dlatego po wybiciu tego szczytu, jeżeli się okaże, że faktycznie popyt będzie na tyle silny, że będą w stanie to przebić, no to ewentualny handel do góry mógłby się tutaj pojawić właśnie do tej strefy ewentualnie, nie? To jest taki zasięg, który mogliby zrobić. Natomiast stąd może być znowu bardzo ostra jazda w dół. No ale niestety na chwilę obecną, tak jak mówię, ten trend spadkowy trwa i to są tylko jakieś predykcje wzrostowe. Gdybyśmy mieli tutaj szukać jakichś wzrostów, no to na pewno jesteśmy teraz w strefie, która mogłaby takie wzrosty nam tutaj utrzymać. Jak widzimy, ten mały ruch tutaj został złamany w tym miejscu. W zasadzie można by było tą strefkę właśnie w taki sposób podciągnąć. No i z tego miejsca dostaliśmy w miarę dynamiczny ruch do góry, który niestety ten trend spadkowy utrzymał. Ale tak, ten order block nie został wyłamany, ale mieliśmy już z niego trzy reakcje. Ta ostatnia była dosyć mocna i głęboka, ale ta cena zaczęła nam tutaj wyhamowywać, więc potencjalnie gdyby się okazało, że tutaj jednak jeszcze ta cena poprzebywa albo pojawi się na tyle duży popyt, żebyśmy mogli faktycznie zacząć rosnąć, no to trzeba by było liczyć na to, że oni faktycznie przejadą stąd już te wierzchołki i ten nasz kluczowy wierzchołek, tą całą strefę podażową. Dopiero po przejechaniu tego, gdzieś na powrocie można by było myśleć, czy to inwestycyjnie, czy tradingowo, żeby to handlować do góry. Natomiast na razie handel do góry, no nie za bardzo widać tutaj jakieś, jakiekolwiek możliwości. Widzimy, że mamy tutaj też w tym trendzie spadkowym taką korektę. Ona też tutaj nas będzie trzymać. Więc de facto powrót do tej strefy podażowej, bo powtórzenie tej korekty właśnie będzie pokrywało się z tą strefą podażową. Też tutaj strefka jeden do jeden. Na powtórzenie tej korekty, jeżeli wykres chciałby się podnosić, to tutaj też będzie napotykał opór, nie? Z powrotem w tej strefie podażowej i w tej strefie jeden do jeden, które się zazębiają, będziemy widzieli, powinniśmy widzieć opór. Natomiast tak, popatrzmy sobie jeszcze na ten ruch. Ten ruch spadkowy, on zostanie złamany dopiero w tym miejscu, po wybiciu tego tego wierzchołka. Więc tutaj w takiej krótszej perspektywie, jeżeli tutaj ta cena faktycznie by nam się wybroniła, dostalibyśmy wybicie tego, no to na powrocie ewentualnie można by było handlować to właśnie w te rejony gdzieś pod tą strefę podażową, z powrotem pod tą strefę podażową, do tej strefy jeden do jeden. A być może część takiej pozycji, gdyby się to udało złapać, można by było przytrzymać jakąś minimalną część z nadzieją, że wybijemy te wierzchołki, a w dłuższej perspektywie nawet i ten wierzchołek, co otworzy nam drogę do dalszych wzrostów. Natomiast na chwilę obecną to jest nasz główny przeciwnik. Jak zejdziemy sobie jeszcze niżej, interwał czterogodzinowy, to widzimy, że nawet ten ostatni ruch nadal trwa i nie, nie został złamany. On wygląda mniej więcej w ten sposób. Nie został złamany, no został naruszony, ale nie złamany, dlatego że tego wierzchołka w tym miejscu było póki co tylko czyszczące. Było tylko czyszczące, dlatego cały czas uważam, że ta strefa powinna nas tutaj trzymać w dół i nawet lokalnie, niestety, ale musimy się trzymać tego, że cena będzie nam się obsuwać. Dopiero po pokonaniu tego wierzchołka, jeżeli zaczniemy się nad tą strefą małą podażową zamykać, no to ewentualnie mogli liczyć na to, że dolecimy gdzieś w te rejony do następnej strefy podażowej wynikającej z oporu tego wierzchołka. E, także Trump Coin wygląda tutaj dosyć mocno spadkowo i ciężko tutaj mówić o czymkolwiek, dopóki nie wyklaruje nam się jasny sygnał, że jednak ta cena będzie chciała zawracać. No musimy dostać przynajmniej te pierwsze złamania, żeby myśleć o jakichkolwiek wzrostach. Na razie handel docelowo w dół, lecimy sobie ładnie, zgodnie z trendem, więc podjazd tutaj będzie okazją do zajmowania pozycji short. Jak dostaniemy nowy dołek, to nawet tutaj na powrocie w okolice tego wierzchołka tak samo będzie to można dalej handlować do góry, zgodnie z tym nadrzędnym trendem, tak jak mówię, który powinien spychać nam cenę aż po nowy dołek. Inwestycyjnie, no wydaje mi się, że jeżeli chodzi o fundamenty tego projektu, to nie ma tutaj coś się zbytnio rozpisywać, jest to zwyczajny memecoin, który powiedzmy może w przyszłości będzie miał jakąś funkcjonalność, bo są tam jakieś kombinacyjne ruchy, aby zrobić z tego jakąś użyteczność. Ma tam powstać jakaś platforma DeFi, jakiś stablecoin. E, oczywiście tutaj dla największych posiadaczy, dla posiadaczy największych tokenów, największej ilości tokenów e, ma być tutaj możliwość spotkania się z prezydentem Stanów Zjednoczonych, no ale powiedzmy sobie szczerze, kto będzie w stanie skupić te ilości tokenów, aby móc sobie na to pozwolić, nie? No niestety jak dla mnie to totalna kicha i jest to taka zdecydowanie, można by było powiedzieć, wydmuszka polityczna, aniżeli faktyczny coin z jakimś faktycznym zastosowaniem. Ludzie zostali, niestety trzeba sobie to jasno powiedzieć, nabici tutaj w butelkę i inwestycyjnie raczej bym tutaj nie szukał żadnych okazji. Natomiast jeżeli chodzi o handel, no to jak najbardziej możemy tutaj sobie pospekulować i poszukać możliwości handlowych nawet na takich coinach. Plan mniej więcej tutaj znacie, zdecydowanie łatwiej będzie tutaj o pozycje krótkie na tym walorze. Z racji właśnie tego trendu spadkowego będzie tutaj bardzo dużo okazji do shorta. Longi, zapinanie longów oczywiście dużo mniej bezpieczne, ale jak najbardziej możliwe. Oczywiście pamiętajcie też o tych unlockach tokenów, bo zdecydowanie trzeba to będzie mieć na uwadze. Zobaczymy, bardzo ciekawe, co się wydarzy jutro, czy faktycznie dzisiejszy unlock da nam tutaj jakieś spadki i wybijemy nowy dołek. Można by też było ten wykres pod tym kątem obserwować. Natomiast no, jeżeli faktycznie coś tutaj się urodzi, bo oczywiście jeden wpis Trumpa na temat tego coina może tutaj ponownie ten projekt nahypować. Także to też trzeba mieć z tyłu głowy, że no jest to coin bardzo manipulacyjny, bardzo spekulacyjny, bardzo wrażliwy, bardzo podatny właśnie na tutaj wypowiedzi prezydenta. Z ciekawości prawdopodobnie będę się temu coinowi przyglądał, dlatego być może gdzieś tam kiedyś w przyszłości pojawi się on na nagraniach. Natomiast na chwilę obecną to chyba wszystko, co mam tutaj do powiedzenia. Handlujcie rozważnie, uważajcie na to, co robicie. Ja wam oczywiście życzę powodzenia w handlu. Jeżeli podobał wam się ten film, to dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Dzięki, cześć.